Ej, dzień dobry, to Brawl Stars. Cześć, Admirosie.
Siema, łapkę w górę zostaw, bo jest nowy patch, największy w historii Brawl Stars na święta. Łapa w górę musi zostać.
Dwóch zadymiarzy jest, słuchajcie, my zaczynamy otwierać skrzynki instant, bo tutaj trze trzeba otworzyć skrzynki, trzeba zagrać nową postacią, a, a nie, kurde, a za dwa dni post... O, znajdź członka, nie, nie chcę. E, <laughs> no, za, za dwa dni, słuchajcie, za trzy dni pojawia się e, nowy jeszcze Max, nie? No i na Maxa też będziemy polowali. E, a w sumie sprawdźmy to, teraz sobie nowy tryb, otwieramy skrzyneczki, wy, wybijemy nową postać, znaczy znajdziemy ją, ty łapę w górę zostawisz i będzie kozak, no nie, Admirosie, i wbijesz do Admirosa na kanał też.
Tak, możesz bić, y, ale polecam zostawić suba u Hadesiaka, bo on nagrywa Brawl Stars bardzo dużo i to jest najfajniejsza gra na świecie. I w ogóle skrzynki otwierane są teraz, więc może dropnie mu postać.
Skrzynki otwierane są, tak, o, może dropnie, a my ruszmy też, zagrajmy grę, o. Jakie, jakie ładowanie, statek piracki ten. Nie wiem, czy ja wziąłem dobrą postać do tego, musimy kraść prezenty i je przynosić tutaj, jakbyś nie wiedział.
Mhm. No co ty nie powiesz?
I... No, no to tak...
Jestem inteligentnym piratem, wypraszam sobie tutaj.
A, okej, dobra. Ej, halo, bo, bo Leon leci ten, po, po nasz prezent. Halo, panie, panie, panie Leonie, panie Leonie.
Ej, ty Leon, halo, co ty robisz tutaj?
Oj, tata tutaj jest... Ty do, dobrze ciśnij ją. O, oj, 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 umarłem sobie.
No ja coś tutaj próbuję, o kurde.
Ej, chyba, chyba nam się nie uda. Chociaż kto wie, ty, no walczysz tu.
Nie, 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 ja tutaj walczę, ja tutaj walczę.
O nie, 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 dobra. Dawaj go. Ej, bo mogą, oni mogą rzucać.
Nie, oddaj prezenciacha. Co, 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 halo?
Oni mogą sobie rzucać nimi, te, i co? O nie, i teraz trzeba ochronić ten prezent. Ty, dobra, to, to ja idę po ich prezent i, i oj, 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 oj.
Ano.
Dobra.
Ten prezent skacze.
Znaczy można nim, można go rzucać, dobra.
Dobra, ochroniony.
Pyk. Dobra, ja wyrzuciłem im prezent, tam, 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 o nie, ej, było blisko. Ej, ciekawy jest ten nowy tryb.
Ja zaraz ich prezent zgarnę, daj mi tylko sekundkę. Gdzie jest ich prezent?
Dawaj, zgarniaj, no, ta, no tam go podrzuciłem, ale chyba się zrespił już z powrotem.
Tam jest ich. Ojejku, dobra, już nie, już umarłem. To był zły pomysł.
Już umarłeś, oj. Dobra, ja tutaj Leon, Leona cisnę, powiedzmy. O, o nie, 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 nie. Aj, on mnie, on mnie pocisnął. Ej, ciężki jest ten tryb nawet. Albo my mamy słabe postaci. E, po lewej stronie był ziomek. To, to widziałem. Tu, tutaj był ziomek w tych krzakach.
No.
E, a przynajmniej... O, tutaj jest Bibi, pa.
Jest, jest, ale zobacz, widzisz, dobrą postać wziąłem na ten tryb, bo ziomek też gra tą postacią.
Ej, ej, ziomek wziął ten, paczkę naszą. Bibi wzięła paczkę. Mayday.
O, o.
O nie, no to straciliśmy paczkę.
Nie, jak to? To niemożliwe.
No to, to, to straciliśmy paczkę. Ej, bo tutaj jest paczka też. Ej, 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 uda mi się ją szybko podnieść. Ty, dobra, udało się.
Ja ich tu przyblokowałem przez sekundę.
Ej, dobra, ma, ma, mam paczkę, mam paczkę, miałem paczkę, kurde. Ej, będzie, będzie trzeba ją szybko podnieść.
Y, ja mam chyba paczkę, ja mam paczkę.
Dobra, daj, nieś ją, dawaj, dawaj, dawaj.
Bęk, rzucę ją sobie. Jest, mamy to.
Dobrze, no i jeden jeden. Ej, ej, dobrze nam idzie, kurde. No, czy, no może nie.
Zostało dwadzieścia sześć sekund, więc no, to jest, no.
Stało dwadzieścia pięć sekund, to, to, to będzie o wszystko gra. Chyba.
Dobra, dobra, pięknie.
Pięknie.
Admirosie poda... O nie, chciałem ci podać ją, nie udało mi się jej podać.
Ojej, ojej, jak ten bąbelek się odbił.
Chcia chciałem, chciałem ci podać, Leon jest na niewidzialce.
Ej, będzie dogrywka chyba, będzie dogrywka, jak w piłce nożnej.
Le Leon na, po lewej stronie będzie. Tutaj Leon zgarnął skrzydeł, ale nie, nie uda mu się.
Ej, ej, ej. Co ten Leon?
Dobra. O Jezu!
To jest jak w piłce nożnej, nie ma lekko.
Nie ma lekko, dobra, trze trzeba... Oj, tutaj jest obrona, ja bym się uleczył. Dobra, pyk, pyk.
Dobra, bijmy się. A kurde, zginąłem. O, o, jesteście w dwójkę, musicie dać radę, musicie dać radę.
O. No właśnie. Dobra, le, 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 Leo, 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 Leon, Leon dobrze pa, znaczy padł, no, no, no padł, padł Leon.
Ja tutaj się biję z Bibi.
Dobra, no moja wieża tam niby pomaga, nie?
Dobra.
Chyba dosyć słabą postać wziąłem na ten tryb, ale kto wie. Dobra, pyk.
Nie no, wieżyczka zawsze coś tam pomoże, co nie?
O, dobrze, ej, właśnie w tym momencie ona pomogła, jest, jest dobrze.
Dobra.
Dobra, pyk, pyk. E, dobra, do, prze, przerzuciłem prezent, dobrze, było podanie.
Dawaj, dawaj prezenta. Pięk, ja go rzuciłem ultem.
Ej, ty ultem go się można rzucać?
Tak, ultem można rzucać jak piłkę.
Ty! Ej, no i elegancko wygraliśmy.
I dalej się rzuca ultem.
Ej, mamy nową postać.
Brawo, brawo.
Mamy B, tak, B.
Klap, klas, klap, klas.
Ej, ja, ja, ja już tak, ja, ja już tak chciałem stanąć, takie, a dobra, to dwadzieścia skrzynek teraz czas otworzyć.
Kogo mamy?
A to szybciej poszło. Ej, chodź na wielkie starcie, to, to, to jest gdzieś, gdzie możemy przetestować ją. Z tego co wiem, ona działa bardzo, bardzo prosto. No to ona działa tak, że im więcej razy trafię w em, pod rząd, to, bo da, to, to w sensie większy damage zadaje. Tylko nie wiem, czy to jest na zasadzie, że e, za każdym razem bohatera, bo na skrzynkach to tak nie działa do końca.
E, na bohaterach, na pewno.
Chyba na bohaterach, więc no taki snajper, zobaczymy. No, no taka... Dobra, pyk.
Ale to jest prosta zasada. Z każdym urządleniem boli cię bardziej.
Tak, dokładnie. Oj, mam problem z internetem. Ej, ale zadałem mu...
Też miałem problem, też miałem problem.
Ej, raz. Oj, oj, nie, nie, nie trafiłem. E, pyk.
Ale to jest trochę trudne, bo musisz się skupić na jednym przeciwniku.
Tak, ej, ale il, ile to, to zada... Ej, to zadaje mnóstwo.
No bo nie jest łatwo trafić w, w tego samego ziomeczka dwa razy.
To, to... No, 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 no w sumie to nie, ale...
Aj, zginąłem.
Dobra, spoko, ja tutaj jestem na posterunku. Ej, dobra, chciałbym... Chciał, chciałbym nie zbierać ich, ale...
No, no.
Dobra, i ile teraz mu zadam? O, ile? Aha, ale to jest jak za drugim razem, czyli to nie, to, to się nie stakuje w nieskończoność.
Co, to nie, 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 to nie przesadzajmy.
Ty, ale no cztery tysiące ja mogę walnąć komuś. Wow! To jest, e, tutaj była ten chyba, e, pyk. Dobra, raz i dwa.
Wysyłam mojego niedźwiedzia. Piesełowska armia.
Pięć tysięcy damage'u, co jest?
Co?
Pięć tysięcy potrafię za drugie. A czy na robota to zadziała?
Ej, sprawdź.
No właśnie, e, nie trafiłem sobie drugi raz i... Nie, na robota to nie działa, czyli tylko na bohaterów to działa, ok.
A, szkoda, bo w tym trybie, gdzie się bije właśnie walka z bossem, to by było przydatne.
O, to byłby, to byłoby O P, ale no, no to może dobrze, że tego nie ma. Oje, no oni będą uciekali tak dookoła, oje, oj, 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 no i no, nie wiem na co liczą, dajcie się już zabić. Dobra, na przykład tak i pyk, slow, no i dziękuję, ej, O P postać.
Ja już jednego załatwiłem, został tylko Alek.
No to sprawdźmy, jak sobie poradzi ta postać na tej mapie w sumie. No myślę, że środek jest taki przestrzelialable, więc no. Ej, dobra, jest Mortis.
Ja jestem pirackim Ginim, to jest mój statek, wynocha stąd.
Jego statek.
Szczury lądowe, jar!
Dobra, pyk. Hej, a to jest ogólnie jak trafię w bohatera, czyli nie, nie tego samego, tylko ogólnie.
Czyli co drugi atak masz, tak.
Czyli co drugi atak jestem kozakiem.
Co drugi trafiony atak.
Tak, co drugi trafiony atak...
Czyli raz trafiasz w jakiegoś nubka, a drugi raz trafiasz w lepszego i zadajesz mu kozak obrażenia.
Tak, takiego prosa, nie? Ej, ty, ty gdzieś tu... Oj! No, że tak powiem, gdzieś tutaj...
Oh shit. <laughs>
E, no, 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 no nie, no nie wiem, jakby oni tak troszkę... A czy oj, dobra, nieważne, umarłem sobie, ale...
Oni po prostu defują z tego.
Znaczy, oni tak troszeczkę jakby pół awczą, Mortis po prawej szedł, widziałem, ale myślę, że jestem w stanie go...
Ale już się wrócił, już się wrócił.
Tak, już się wrócił, dobra, czy my ten prezent ruszyliśmy jakkolwiek? Chyba nie, dobra, pyk.
Ej, mogę przyciągnąć prezent?
Raczej wątpię, czyli dwa tysiące jestem w stanie zadać.
<clears throat> Ech, nie mogę.
E, maksymal, znaczy maksymalnie, no. Wiadomo o co chodzi. Dobra, pyk.
Mhm.
I pyk, dobra, oj, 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 dobrze. Ej, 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 mam tego, mam paczkę. Mayday, mayday, mam paczkę, Mortis mnie goni. I o, i o, i o, i o, Mortis mnie goni.
Dobra, dobra.
Pa, no i, no i kurde, oni nawet, on, oni nawet nie wiedzieli co ten.
Zaniosłeś, zaniosłeś?
Tak, zaniosłem, no jasne, że zaniosłem, kurde.
Pięknie.
Pyk, ja już biegnę znów po paczkę.
Ja tutaj bronię naszej bazy, bo tutaj jakaś tara nam wpadła.
Mam paczkę, mayday, mam ponownie paczkę, idę lewą stroną. Proszę o lekkie wsparcie oczywiście tutaj. Kurde, czyli nie da się paczki przyciągnąć tym twoim ultem.
Ojej, ojej, ojej. Nie, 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 chyba się nie da, chociaż ona zniknęła w tym samym momencie, co chciałem ją przyciągnąć.
I bęk! O, wygraliśmy. Do dwóch prezentów w takim razie się gra. Kolejna rozgrywka, kolejne zwycięstwo. Zobaczymy. No na razie ta postać, no powiem ci, że podoba mi się. Tak jak ja farmiłem Piper e, kiedyś, e, to, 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 to no, ej, bo ta, ta...
Teraz będziesz tą fa- farmił, tak?
Tak, teraz będę tą farmił.
Beja.
E, w ogóle zgarniają, e, zgarniają nam paczkę, nie? I to jest przypiks mały, e, bo Mortis właśnie sobie bierze paczkę bez większego problemu.
No ja tutaj nie mogłem nic zrobić za bardzo.
Ej, ale ten, e, tankowate postacie, no widzę, że mają tutaj bardzo dużo do powiedzenia ogólnie. O, więc no.
Ja myślę, że Mortis ma dużo do powiedzenia, bo może sobie szarżować.
Może, może sobie szarżować. Czy możesz odbijać tą paczkę całkiem, znaczy te strzały całkiem nieźle. Dobra, tam wysyłam pszczoły. Oj, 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 no, no, no.
Oj, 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 dobra, raz. O, ja, jak mnie zbił! Jak on mnie zbił, naprawdę.
Wynocha stąd, kurde, od mojej paczki.
Ej, ja czuję, czuję, że będą wielkie problemy tutaj. Dobra, zginąłeś, ale ja zabiłem, dobra.
Zginąłem. Dobrze.
O, fajnie było, no fajnie byłoby. Dobra, e, Frank ma ulta, no sprytnie, bo Frank tam może troszeczkę e, osłaniać. E, dobra, pyk, Frank użył ulta.
O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
Ja użyłam wam tego, oj, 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 dobra. O, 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 dobrze jest. Wybroniłem, powiedzmy. Ojej, Frank ma...
Ja już wracam, ja już wracam tutaj.
No Frank czeka z ultem, no i Frank zultował sobie. Pyk, dobra, ultem. Ej, no, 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 no idzie im całkiem nieźle nawet, no.
Dobra, Mortis rozwalony, mamy teraz szansę odbić prezent.
No powiedzmy, bo ci są na nieśmiertelności. Oj, no i umier... No nie, on, ja jestem zbyt papierowy. Ja jestem za bardzo papierowy, żeby ten, a ty walnąłeś ulta w ochronę i to jest... I to jest unlucky.
Nie, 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 dobrze jest.
Dobra, pyk, jest, dobrze. No musimy zdobyć ten prezent, no. Zdobyć ten pre...
Tu jest Frank, tu Frank biegnie w krzakach.
Dobra, rzu- rzucam tego, rzucam pszczoły. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Znów, znów sobie padłem. Ej, no ciężko jest.
Kurde, Frank, Frank tu idzie.
Oni mają strasznie dużo H P, a my jesteśmy papierowi. Jakiego? A my mamy Bibi jako trzecią postać. Dobra, pyk, pyk, dobra, ten padł sobie, super. Ej, dobra, to, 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 to będzie teraz, to musi być teraz, nie?
Mamy Franka rozwalonego. Ej, teraz, teraz.
Dobra, pyk. Oj.
Nie, bo tu już jest Mortis, tu już jest Mortisek.
Ale dobra, to no, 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 mogli, mogliśmy, chociaż Frank się zrespił. Aj. No oni mają zbyt dużo H P, a my tak, no tak, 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 tak nie do końca, więc oni cisną nas H P tu mocno.
Mm.
Ach, ajajaj. No i bang, zobaczmy jeszcze raz, czy mieliśmy farta wtedy, czy nie. E, w sumie to ja idę już może polować na jakieś postacie.
Zobacz, jacy, jaki jesteśmy imprezowiczami.
My to jesteśmy tacy... Chciałem, chciałem powiedzieć bracia, ale to, to B, B jest dziewczyna, no więc no.
Nie, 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 nie. To zdecydowanie nie.
To, to, to nie, ale to... Myślałem, że weźmiesz to, naprawdę ja myślałem, ja w ogóle...
Nie, ja nie zbieram. Ja zazwyczaj myślę, że to ty zbierzesz.
W ogóle jaką pszczółkę mam tutaj e, obok w sumie. Walka snajperów.
Pszczółkę Bibi.
A, dwa tysiące, oj, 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 o, wow, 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 wow. Się przekozaczyłem, pojedynek snajperów przegrałem, ale je, no, co, co oni robią?
O, no i
Co, co oni robią?
nie wiem, ja sobie czekam.
O, ej, bo ty masz prawie dziesięć ka hapsa, ej, co, co on zrobił?
A masz! O, ej, zabiłem ją!
Co on zrobił? Pa, ja się respię i... I, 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 ci, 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 chcia, chciałem, chciałem cię osłonić, ale nie udało się.
I... I, i zginąłem, ale to jest masz twoje cuby. No, w dwóch się bije, tam trzeci korzysta, jak zawsze.
Ajajaj. Dokładnie. Hej, moi kochani, to będzie na tyle w tym materiale. Odblokowaliśmy nową postać, niedługo wychodzi Max, na którego też będziemy polowali i będą też świąteczne skiny do kupna, więc ja wam dziękuję za uwagę, wbijajcie do Admirosa i do kolejnych materiałów. Cześć!
Na razie, cześć!